Mecz TG Sokół podamy później. TG Sokół wygrywa 5-1.
Tak, dobre, dobre, dobre.
I mamy gola! Czy honorowego, czy kontaktowego, to się okaże już za niedługo, bo zostało 8 minut do końca. Ale w futsalu, w piłce halowej wszystko jest jeszcze możliwe. Być może ten gol kontaktowy pobudzi szyki i nabiorą wiatru w żagle, tym bardziej, że to teraz pod bramką przeciwnika, ale strzał bardzo niecelny.
Gramy! Halo, gramy! Nie ma gwizdka, gramy!
Każdy swojego, każdy stoi jeden na środku! Każdy jednego, niech stoi przy nim!
O, i mamy gola. 6-2. Ładna, koronkowa, kombinacyjna akcja. I TG Sokół prowadzi ponownie czterema bramkami przewagi. 6-2. A nie, przepraszam. Piłka jednak była obok bramki. Pierwsza perspektywa wskazywała, że mamy gola. No to jeszcze będziemy mieli emocje na pewno do samego końca spotkania. Patrzmy. Ależ piękne, otwierające podanie na drogę do bramki. Zobaczmy, może teraz, może teraz, może teraz padnie gol. Tak, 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 tak. Brawo. Zaczynają od środka. Zawodnicy w czarnych koszulkach. A więc prawdopodobnie już nie za dużo, niewiele się wydarzy już w tym meczu, choć to jest piłka nożna, tutaj wszystko jest jeszcze możliwe. Ależ trudna zagrana piłka opanowana przez zawodnika z numerem 23.
Grajcie blisko!
Zobaczmy, czy uderzy z tego. Kolejne dobre podanie na skrzydło i jest, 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 jest. Piękna, koronkowa, kombinacyjna ponownie akcja. I mamy 7-2, proszę Państwa, już 7-2. Co się odleczy, to nie uciecze. Zmarnowali wcześniej, wydawało się, 100% sytuację. Wtedy co była sytuacja na 6-2, a teraz strzelają dwie bramki z bardzo ładnych koronkowych akcji. I ponownie kontrują. Jest szansa. Zobaczmy. Rozciągają maksymalnie przeciwnika. Teraz posyłają piłkę tutaj do zawodnika na zamknięcie akcji, lecz
Ludzi już! Brawa, Witek!
nie zdążył się zorientować, że piłka jest zagrana do niego.
Prawa, zobacz, środek albo do
Oj, za lekko, za lekko, za lekko, za lekko, zdecydowanie za lekko. To powinien być gol.
Gramy, nie zagadujcie sędziego, ej.
Ależ ma rajd, ależ ma rajd! Świetna interwencja bramkarza. Wyszedł tak, że skrócił kąt. No i teraz kontratak, akcja w drugą stronę, zobaczmy. Przerwana przez obrońcę.
Widziu, jak coś to zmiana. Paweł jest, jak Paweł? Do Pawła. Patryk za tego, za Litka tam. Hej, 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 hej. Jeden tam.
Mamy rzut rożny.
Uwaga, przed na wejście. Dominik na wejście, uwaga. Kontakt Dominik!
Ech. Uderzenie w zawodnika drużyny przeciwnej. Może teraz, może teraz! Ależ bramkarz tutaj wyszedł. Niesamowicie. Skrócił kąt i w sytuacji 2 na 1 wydawało się 100-procentowej. No, teraz złapał piłkę, no. Klasa sama w sobie.
Wyjdź, Demek!
Oj.
Czterech, czterech, wy do przodu, panowie, kurwa, no.
Mamy, ładna akcja. 3-7 i 2 minuty do końca spotkania. Super akcja, super akcja.
Ekstra! Szybko, piłę daj! Spokój już.
Gramy. Hej!
Sorry, kurwa, sorry. Co to było?
Czy zmieni się jeszcze wynik spotkania? Zobaczymy za chwilę. Na razie mamy 7-3.
Dobra, chodź tutaj, bo tu już wystarczy.
Odetnij od podania.
Dawaj, dawaj.
15 sekund, graj! Kamila graj!
Czemu tam ich pilnuje?
I koniec. TG Sokół wygrywa 7-3.